Tekst manny na 21 stycznia. Jeśli kto chce iść za mną, niech samego siebie zaprze, weźmie krzyż swój i naśladuje mnie. Ewangelia Mateusza, rozdział 16, werset 24. Komentarz parauzyjny. Niesienie krzyża ściśle wiąże się z samozaparciem, a mimo to można zauważyć pewną różnicę. Samozaparcie bardziej dotyczy biernego posłuszeństwa i wytrwałości dla Pana, natomiast niesienie krzyża ma więcej wspólnego z działalnością w służbie Pana, która okazuje się być przeciwna naszym naturalnym skłonnościom. Wierność w samozaparciu oznacza odwagę i gorliwość, niesienie krzyża oznacza zwycięstwo. Nasze samozaparcie może być zwycięstwem w naszym własnym sercu, o którym inni mogą nic nie wiedzieć, a nawet nie powinni, jeśli pragniemy otrzymać pełnię Pańskiego błogosławieństwa. Jednak niesienie przez nas krzyża przynajmniej do pewnego stopnia może być widziane przez tych, którzy są z nami w bliskim kontakcie, szczególnie przez tych, którzy podążają tą samą wąską drogą. Reprint numer 2615. Komentarz epifaniczny. Samozaparcie w chrześcijańskim znaczeniu nie jest po prostu powstrzymywaniem się od korzystania ze swoich praw, lecz jest powstrzymywaniem się od korzystania ze swoich praw dla Pana. Niesienie krzyża oznacza poddanie się woli Pana w służbie pod wpływem wiary, nadziei, miłości i posłuszeństwa we wszystkich sprawach życia, szczególnie w niesprzyjających okolicznościach. Prawdziwymi naśladowcami Chrystusa są tylko ci, którzy praktykują takie samozaparcie oraz niesienie krzyża. Jako tacy, przy końcu swego biegu zostaną uznani przez Pana za godnych udziału w chwalebnym Królestwie Chrystusa. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Pierwsza Mojżeszowa, rozdział 22, wersety od 1 do 12. To gdy się stało, kusił Bóg Abrahama, i rzekł do niego: Abrahamie. A on odpowiedział: Owom ja. I rzekł Bóg: Weźmij teraz syna twego, jedynego twego, którego miłujesz, Izaaka, a idź do ziemi Moryja, i tam go ofiaruj na ofiarę paloną, na jednej górze, o której ci powiem.
Tedy wstawszy Abraham bardzo rano, osiodłał osła swego, i wziął dwóch sług swoich z sobą, i Izaaka syna swego, a narąbawszy drew na ofiarę paloną, wstał i szedł na miejsce, o którem mu Bóg powiedział. A dnia trzeciego, podniósłszy Abraham oczy swe, ujrzał ono miejsce z daleka. I rzekł Abraham do sług swoich: zostańcie wy tu z osłem, a ja z dziecięciem pójdziemy aż do onąd, a odprawiwszy modlitwy, wrócimy się do was. Wziął tedy Abraham drwa na ofiarę paloną, i włożył je na Izaaka, syna swego, a sam wziął w rękę swoje ogień i miecz, i szli obaj pospołu. I rzekł Izaak do Abrahama, ojca swego, mówiąc: Ojcze mój. A on odpowiedział: Owom ja, synu mój. I rzekł Izaak: Oto ogień i drwa, a gdzież baranek na ofiarę paloną? Odpowiedział Abraham: Bóg sobie obmyśli baranka na ofiarę paloną, synu mój. I szli obaj pospołu. A gdy przyszli na miejsce, o którem mu Bóg powiedział, zbudował tam Abraham ołtarz, i ułożył drwa, a związawszy Izaaka, syna swego, włożył go na ołtarz na drwa. I wyciągnął Abraham rękę swoje, i wziął miecz, aby zabił syna swego. Lecz zawołał nań anioł pański z nieba, i rzekł: Abrahamie, Abrahamie. A on rzekł: Owom ja. I rzekł anioł: Nie wyciągaj ręki twej na dziecię, i nie czyń mu nic, bom teraz doznał, iż się ty boisz Boga, i nie sfolgowałeś synowi twemu, jedynemu twemu, dla mnie. Druga Samuelowa, rozdział 24, werset 24. Lecz król rzekł do Arawny: Nie tak, ale raczej kupię u ciebie i zapłacę, ani będę ofiarował Panu, Bogu memu, całopalenia darmo danego. A tak kupił Dawid ono bojewisko i woły za 50 syklów srebra. Ewangelia Mateusza, rozdział 8, wersety od 19 do 22. Tedy przystąpiwszy niektóry z nauczonych w piśmie, rzekł mu: Mistrzu, pójdę za tobą, gdziekolwiek pójdziesz. I rzekł mu Jezus: Liszki mają jamy, a ptaki niebieskie gniazda, ale Syn Człowieczy nie ma, gdzieby głowę skłonił. A drugi z uczniów jego rzekł mu: Panie, dopuść mi pierwej odejść i pogrześć ojca mego, ale mu Jezus rzekł: Pójdź za mną, a niechaj umarli grzebią umarłe swoje.
Rozdział 10 wersety od 37 do 39. Kto miłuje ojca albo matkę nad mnie, nie jest mnie godzien, a kto miłuje syna albo córkę nad mnie, nie jest mnie godzien, a kto nie bierze krzyża swego i nie idzie za mną, nie jest mnie godzien. Kto by znalazł dusze swoje, straci ją, a kto by stracił dusze swoje dla mnie, znajdzie ją. Rozdział 13 wersety od 44 do 46. Zasie podobne jest Królestwo Niebieskie skarbowi skrytemu w roli, który znalazłszy człowiek skrył, i od radości, którą miał z niego, odchodzi, i wszystko, co ma, sprzedaje, i kupuje on rolę. Zasie podobne jest Królestwo Niebieskie człowiekowi kupcowi, szukającemu pięknych pereł, który znalazłszy jednę perłę bardzo drogą, odszedł, i posprzedawał wszystko, co miał, i kupił ją. Rozdział 19 wersety 12 i 21. Albowiem są rzezanicy, którzy się tak z żywota matki narodzili, są też rzezanicy, którzy od ludzi są urzezani, są też rzezanicy, którzy się sami urzezali dla Królestwa Niebieskiego. Kto może pojąć, niechaj pojmuje. Rzekł mu Jezus, jeśli chcesz być doskonałym, idź, sprzedaj majętności twoje, i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie, a przyszedłszy, naśladuj mnie. Ewangelia Łukasza rozdział 5 wersety 11, 27 i 28. A oni wyciągnąwszy łódź na brzeg, wszystko opuściwszy, poszli za nim. A potem wyszedł i ujrzał celnika, imieniem Lewiego, siedzącego na cle, i rzekł mu, pójdź za mną. I opuścił wszystko, a wstawszy, szedł za nim. Rozdział 14 werset 33. Także i każdy z was, kto by się nie wyrzekł wszystkich majętności swoich, nie może być uczniem moim. Rozdział 18 wersety od 27 do 30, ale on rzekł, co jest niemożebne u ludzi, możebne jest u Boga. I rzekł Piotr, otośmy my opuścili wszystko, a poszliśmy za Tobą. Tedy im on rzekł, zaprawdę powiadam wam, iż nie masz nikogo, co by opuścił dom, albo rodziców, albo braci, albo żonę, albo dzieci dla Królestwa Bożego, aby nie wziął daleko więcej w tym czasie, a w przyszłym wieku żywota wiecznego.
Rozdział 21 wersety od 2 do 4. Ujrzał też i niektórą wdowę ubożuchną, wrzucającą tamże dwa drobne pieniążki. I rzekł: prawdziwie wam powiadam, żeć ta uboga wdowa więcej niż ci wszyscy wrzuciła. Ci bowiem wszyscy z tego, co im zbywało, wrzucili do darów bożych, ale ta z niedostatku swego wszystkie żywność, którą miała, wrzuciła. Dzieje apostolskie rozdział 20 wersety od 22 do 24. A oto teraz ja, będąc związany duchem, idę do Jeruzalemu, nie wiedząc, co tam na mnie przyjść ma. Tylko że Duch Święty po miastach świadczy, powiadając, że mnie więzienie i uciski czekają. Wszakże ja na nic nie dbam i nie jest mi tak droga dusza moja, bym tylko bieg mój z radością wykonał i posługę, którą wziął od Pana Jezusa na oświadczenie Ewangelii łaski Bożej. Rzymian rozdział 6 wersety od 1 do 11. Cóż tedy rzeczemy? Zostaniemyż w grzechu, aby łaska obfitowała? Nie daj tego Boże. Albowiem którzyśmy umarli grzechowi, jakoż jeszcze w nim żyć będziemy? A zaż nie wiecie, iż którzykolwiek ochrzczeni jesteśmy w Chrystusa Jezusa, w śmierć Jego ochrzczeni jesteśmy? Pogrzebieniśmy tedy z Nim przez chrzest w śmierć, aby jako Chrystus wzbudzony jest z martwych przez chwałę Ojcowską, tak żebyśmy i my w nowości żywota chodzili. Bo jeśli żeśmy z Nim wszczepieni w podobieństwo śmierci Jego, tedy też i w podobieństwo zmartwychwstania wszczepieni z Nim będziemy. To wiedząc, że stary nasz człowiek pospołu jest z Nim ukrzyżowany, aby ciało grzechu było zniszczone, żebyśmy już więcej nie służyli grzechowi, bo ktoś umarł, usprawiedliwiony jest od grzechu. Jeśliśmy tedy z Chrystusem umarli, wierzymy, iż też z Nim żyć będziemy, wiedząc, że Chrystus powstawszy z martwych, więcej nie umiera i śmierć mu więcej nie panuje. Bo iż umarł, grzechowi raz umarł, a iż żyje, żyje Bogu. Tak też i wy rozumiejcie, żeście wy umarłymi grzechowi, aleście żywymi Bogu w Chrystusie Jezusie, Panu naszym.
Rozdział 14 wersety od 1 do 22. A tego, który jest w wierze słaby, przyjmujcie, nie na sprzeczania około sporów. Boć jeden wierzy, iż może jeść wszystko, a drugi będąc słaby, jarzyny jada. Ten, który je, niech lekce nie waży tego, który nie je, a który nie je, niech nie potępia tego, który je, albowiem go Bóg przyjął. Ktoś ty jest, co sądzisz cudzego sługę? Panu własnemu stoi, albo upada, a ostoi się, albowiem go Bóg może utwierdzić. Bo jeden różność czyni między dniem a dniem, a drugi każdy dzień zarówno sądzi. Każdy niech będzie dobrze upewniony w zmyśle swoim. Kto przestrzega dnia, Panu przestrzega, a kto nie przestrzega dnia, Panu nie przestrzega. Kto je, Panu je, bo dziękuje Bogu, a kto nie je, Panu nie je, a dziękuje Bogu. Albowiem nikt z nas sobie nie żyje, i nikt sobie nie umiera. Bo choć żyjemy, Panu żyjemy, choć umieramy, Panu umieramy. Przetoż choć i żyjemy, choć i umieramy, Pańscy jesteśmy. Gdyż na to Chrystus i umarł i powstał i ożył, aby i nad umarłymi i nad żywymi panował. Ale ty przecież potępiasz brata twego? Albo też ty czemu lekceważysz brata twego, gdyż wszyscy staniemy przed stolicą Chrystusową? Bo napisano, jako żyję ja, mówi Pan, iż mi się każde kolano ukłoni, i każdy język wysławiać będzie Boga. A przeto każdy z nas sam za się odda rachunek Bogu. A tak już nie sądźmy jedni drugich, ale raczej to rozsądzajcie, abyście nie kładli obrażenia, ani dawali zgorszenia bratu. Wiem i upewnionym jest przez Pana Jezusa, iż nie masz nic przez się nieczystego, tylko temu, którym nie ma co być nieczystym, to temu nieczyste jest. Lecz jeśli dla pokarmu brat twój bywa zasmucony, już nie postępujesz według miłości, nie zatracaj pokarmem twoim tego, za którego Chrystus umarł. Niechże tedy dobro wasze bluźnione nie będzie. Albowiem Królestwo Boże nie jest pokarm ani napój, ale sprawiedliwość i pokój i radość w Duchu Świętym, bo kto w tych rzeczach służy Chrystusowi, miły jest Bogu, a przyjemny ludziom. Przetoż tedy naśladujmy tego, co należy do pokoju i do społecznego budowania.
Dla pokarmu nie psuj sprawy Bożej. Wszystko wprawdzie jest czyste, ale złe jest człowiekowi, który jest obrażeniem. Dobrać jest, nie jeść mięsa i nie pić wina, ani żadnej rzeczy, którą się brat twój obraża albo gorszy albo słabieje. Ty wiarę masz, miejże ją sam u siebie przed Bogiem. Błogosławiony, który samego siebie nie sądzi w tem, co ma za dobre. Rozdział 15 wersety od 1 do 5. A tak powinniśmy znosić, my, którzyśmy mocni, mdłości słabych, a nie podobać się samym sobie. Przetoż każdy z nas niech się bliźniemu podoba ku dobremu dla zbudowania, ponieważ i Chrystus nie podobał się samemu sobie, ale jako napisano, urągania urągających Tobie przypadły na mnie. Bo cokolwiek przedtem napisano, ku naszej nauce napisano, abyśmy przez cierpliwość i przez pociechę pism nadzieję mieli. A Bóg cierpliwości i pociechy niech wam da, abyście byli jednomyślni między sobą według Chrystusa Jezusa. 1 Koryntów rozdział 8 werset 13. Przeto, jeśli pokarm gorszy brata mego, nie będę jadł mięsa na wieki, abym brata mego nie zgorszył. Rozdział 9 wersety 12, 15, 18, 19 i od 23 do 27. Jeśliż insi tej wolności nad wami używają, czemuż nie raczej my? A wszakżeśmy tej wolności nie używali, ale wszystko znaszamy, abyśmy jakiego wstrętu Ewangelii Chrystusowej nie uczynili. Alem ja nic z tych rzeczy nie używał. I nie pisałem tego, aby się tak przy mnie działo, bo mnie daleko lepiej umrzeć, niżby kto przechwalanie moje miał próżnemu uczynić. Jakąż tedy mam zapłatę? Abym Ewangelię opowiadając, bez nakładu wystawił Ewangelię Chrystusową, na to, żebym źle nie używał wolności mojej przy Ewangelii. Albowiem będąc wolnym od wszystkich, samegom siebie uczynił niewolnikiem wszystkim, abym ich więcej pozyskał. A to czynię dla Ewangelii, abym się jej stał uczestnikiem. A zaż nie wiecie, iż ci, którzy w zawód bierzą, wszyscy więc bierzą, lecz jeden zakład bierze? Także bierzcie, abyście otrzymali. A każdy, który się potyka, we wszystkiem się powściąga, onić wprawdzie, aby wzięli koronę skazitelną, ale my nieskazitelną.
Ja tedy tak bierze, niejako na niepewne, tak szermuję, niejako wiatr bijąc. Ale karzę ciało moje i w niewolę podbijam, abym snać inszym każąc, sam nie był odrzucony. Rozdział 10 werset 24. Nikt niechaj nie szuka tego, co jest jego, ale każdy, co jest bliźniego. Filipensów rozdział 3 wersety od 7 do 9. Ale to, co mi było zyskiem, tom poczytał dla Chrystusa za szkodę. Owszem, i wszystko poczytam sobie za szkodę dla zacności znajomości Chrystusa Jezusa, Pana mojego, dla któregom wszystko utracił i mam to sobie za gnój, abym Chrystusa zyskał, i był znaleziony w Nim, nie mając sprawiedliwości mojej, tej, która jest z zakonu, ale tę, która jest przez wiarę Chrystusową, to jest sprawiedliwość z Boga, która jest przez wiarę. Tytusa rozdział 2 werset 12, ćwicząca nas, abyśmy odrzekłszy się niepobożności i świeckich pożądliwości, trzeźwie i sprawiedliwie, i pobożnie żyli na tym świecie. 1 Piotra rozdział 2 wersety 11 i 16, Najmilsi. Proszę was, abyście się jako przychodniowie i goście wstrzymywali od cielesnych pożądliwości, które walczą przeciwko duszy. Bądźcież jako wolni, a nie jako ci, którzy wolność zasłoną złości mają, ale jako słudzy Boży. Rozdział 4 wersety 1 i 2, ponieważ tedy Chrystus ucierpiał za nas w ciele, i wy też tąż myślą bądźcie uzbrojeni, że ten, co cierpiał w ciele, poprzestał grzechu, aby już więcej nie cielesnym pożądliwościom, ale woli Bożej żył ostatek czasu w ciele. Pieśni 279, 8, 14, 47, 134, 192, 277. Wiersze Brzasku, 32, Boskie Powołanie. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 3843. Pytania, jakimi były w tym tygodniu moje doświadczenia, związane z myślą tego tekstu? Jak je przyjąłem, przyjęłam? Jak się zakończyły?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.